Tak, tak, tak. Julka, niżej noga i ten, ten. Julka, i jak robisz, mocno tą nogą. Za sobą, za sobą, za sobą. Za sobą nogę. I na nią, Julka, na nią z góry, tak jest. Przechodź do trzymania. Dobra, do góry. Julka, ona będzie to robić zawsze za sobą. Julka i szat, nie statycznie, szat. Za sobą, za sobą! Za sobą, Julka, nie pochylaj głowy. Za sobą prosto, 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 prosto. O, tak jest, jest Julko, brawo. Nie ma. Tak, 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 i do trzymania, do trzymania, dobrze, dobrze. Jeszcze raz. Bardzo dobrze, Julka. Dobra, dawaj do góry. Julka, bardzo dobrze, bardzo dobrze, tylko nie słyszysz, Julka, nie statycznie.
Na macie B zwyciężył Michał Adamów, A Z S Opole.
Hop, hop i za sobą.
Walczą na macie B Patryk Steber, Suszec i Szymon Bielecki, K K Jastrzębie w kategorii wagowej do dwudziestu czterech kilogramów.
Julka, mocno w uchwycie za sobą. Musisz ruch, ruch, nie dać jej wstać.
Przygotują się do walki w kategorii do czterdziestu dwóch kilogramów Damian Kołodziejczyk, A Z S Gliwice i Michał Jaśsik, Suszec.
I Julka, jak robisz, ściągnąć do siebie ołci, patrz, jak robisz ołci, nie lecisz za nią. Ściągnąć do siebie przyciągnąć.
Na macie A zwyciężyła Nicole Dorabiała, Polonia Rybnik. Walczą na macie A Daniela Grzywacz, K K Jastrzębie i Natalia Karwacka, U K S Pawłowice w kategorii do dwudziestu dwóch kilogramów.
I ostro tempo narzucasz, Julka. I za sobą, prosto głowa!
Przygotują się do walki Klaudia Kornacka, U K S Pawłowice i Aleksandra Pudełko, U K S Pisarzowice.
Tak! Tak, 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 tak! Dalej, dalej, dalej! Głowa! Julka, za sobą mocno! Nie! Mocno w rękach, Julka. Prosto głowa, Julka! Prosto głowa! Tak jest!
Teraz, teraz do końca tak jest, dobrze. Jeszcze raz, głębiej. Jeszcze raz.
Twój atak, Julka! Tak! Dobrze, Juleczka! Sojna. Spróbuj sojna. Julka, słyszysz? Lewa na kołnierzu, mok, mok i sojna.
Przekątnej ręce szarpią, jak łapiesz to to, to. Końca ciągnie.
Na nią, na nią, na nią do parteru, do parteru. Przewracaj. Tak jak was trener uczył.
Krótko.
Dobra, do góry, Julka. Juleczka, kołnierz mocno sojnagą, za sobą.
Lewa ręka.
Dobra, już ona nie może. Dawaj, dawaj.
Lewa ręka pierwsza i wtedy prawą albo po przekątnej, albo soinaga.
Julka, słyszysz? Za sobą mocno. I niżej, Julka, niżej na nogach, złapać mocno, hop, hop i bum.
Trzymasz po przekątnej mocno tam z osoto.
Na macie B zwyciężył Szymon Bielecki, P K Jastrzębie.
Ruch, ruch, Juleczka, ruch za sobą.
Walczą na macie B Damian Kołodziejczyk, A Z S Gliwice i Michał Piaścik, Suszec, a przygotują się do walki
Pamiętaj, wychylenia są ważne,
Łapiesz prawą ręką,
Wojciech Więsławski,
wychylenia są ważne.
lewą ręką pier.
Za sobą, za sobą.
Gliwice.
O co ręce mocno, do tyłu zachal!
Tak, tak, tak. I po!
Nie na swoje.
Pięknie. O trener jak podpowiada?
Przypadek.